W dniu dzisiejszym o nowych graczy zadbał Superbet, który to wychodzi z taką oto promocją. Jeżeli nie macie tam jeszcze konta i założycie je właśnie dzisiaj, to zachęcam zrobić coś takiego. Wystarczy wpłacić minimum 50 zł i zagrać kupon za minimum 2 zł, na którym należy wytypować zwycięstwo jednej ekipy z wtorkowych lub środowych spotkań w Lidze Mistrzów. To nic trudnego, dla przykładu może to wyglądać właśnie tak. No i najważniejsze, jeżeli uda Wam się to zrobić i Wasza ekipa wygra swój mecz, to Superbet wypłaci Wam dodatkowe 300 zł na dalszą grę. Bardzo fajna promocja, warto z niej skorzystać. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. No i standardowo konkurs o 20 zł Superbet. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszego zdobytego gola oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Pamiętajcie, że typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie nie będą brane pod uwagę. To by było na tyle. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Kupon numer 1, mamy na nim 3, a nawet 4 mecze, każdy oczywiście zna Ligę Mistrzów. Typy są następujące: Young Boys Berno, RB Lipsk z overem na 2,5 bramki oraz 7,5 rzutów rożnych z kursem 1,75. Mecz tak naprawdę o nic, Red Bull wychodzi z grupy, Young Boysi kończą na miejscu numer 3 i ruszą na Ligę Europy. W ostatnim czasie obie drużyny wygrały swoje mecze ligowe, gdzie strzelali po 3 bramki, a w bezpośrednim starciu w grupie G padły 4 bramki. Dalej Atletico Madryt Lazio z typem na to, że Atletico tego meczu nie przegra i zdobędzie przynajmniej 2 bramki. Ekipa z Madrytu podejmowała Lazio na starcie tych rozgrywek, padł wtedy remis 1-1, potem było już tylko lepiej, Atletico wygrywało mecz za meczem, strzelając przy tym sporą ilość goli. Ostatnie dwa mecze rewanżowe to 3-1 z Feyenoordem i 6-0 z Celticem. W miniony weekend w lidze ograli rywala 2-1. Jeśli Atleti dzisiaj ogra ekipę Lazio, to wyjdzie z pierwszego miejsca. Zostało nam starcie Antwerp Barcelona oraz FC Porto Szachtar Donieck. W tym drugim grane są kornery w liczbie 10 minimum, w pierwszym starciu było ich 7, liczymy dzisiaj na więcej. W tym wyżej obie drużyny muszą zdobyć chociaż 3 rzuty rożne. Myślę, że jest to do zrobienia, plus przynajmniej 3 bramki. W kwestii bramek liczymy na Barcelonę, prawdopodobnie mogą wyjść oni rezerwami, ale i tak przewaga jest spora. Pierwsze starcie przyniosło nam 5 bramek dla samej ekipy Barcelony. Biorąc to w całość, kurs ogólny wychodzi 10,06, stawka 700, możliwa nagroda prawie 5600. No i mamy kupon numer 2, Celtic Feyenoord oraz Borussia Dortmund PSG z identycznym typem na 3 gole przynajmniej w tych spotkaniach. Z lepszym kursem wychodzi starcie Niemców z Francuzami, jest to 1,57, drugi trochę wyższy, ale również dobry 1,65. W tej grupie jeszcze nikt nie może być pewny awansu, oprócz ekipy Borussii, która zapewniła sobie awans w ostatniej kolejce. Paryżanie będą musieli zagrać bardzo ofensywny mecz, takie jest moje zdanie, Borussia może, ale nie musi. Jeszcze słowo o Celticu i Feyenoordzie, gra warta świeczki, miejsca numer 3 i 4 są już obsadzone właśnie przez te zespoły.
Jeśli spojrzeć na ostatnie mecze ligowe tych drużyn, to śmiało można grać coś takiego. Na zakończenie ponownie Porto i Szachtar, tym razem z typem, że Szachtar wywalczy jedną bramkę i przynajmniej dwa rożne. Szachtar ma ogromną szansę na wyjście z grupy razem z Barceloną. Ostatnio w lidze dwa mecze i 2-0 do przodu. Może to być dobry prognostyk. Jedna bramka myślę, że jest w zasięgu ekipy z Ukrainy, tak samo jak te dwa kornery. W starciach z ekipami ze swojego poziomu lub niższego często wychodzą poza tą liczbę. Rzućmy okiem jeszcze na kwoty. Zainwestowane zostało niecałe pół tysiąca, z kursem ogólnym 5,5, do wyciągnięcia jest 2000 z groszem. Trzeci już ostatni kupon, tak na szybko: Porto Szachtar Donieck. Mecz wygrywa Porto, kurs przemawiający, Porto jest faworytem tego wieczoru. Antwerp Barcelona, rzuty rożne w liczbie 9 lub więcej, też przyjemny kurs 1,55. I na koniec arcyciekawe starcie Borussia Dortmund Paris Saint-Germain z typem na to, że PSG zdobędzie minimum jednego gola i wykona 4 rzuty rożne albo i więcej. Ta jedna bramka powinna być formalnością i można rzec obowiązkiem francuskiej ekipy, ponieważ w grę wchodzi wyjście z grupy i gra w dalszej fazie. No i już podsumowujmy, że w tego trebla postanowiono zainwestować niecałe 400 zł, kurs 3,41 i najważniejsze, możliwa wypłata 1200 z groszem. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji Superbet, wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.